A teraz będzie historia dla dzieci. Angelika lubi doświadczenia, też lubię, ale ja też lubię historię dla dzieci. Szczególnie lubię opowiadać, dlatego zapraszam tutaj wszystkich, żeby było widać, bo dzisiaj mam takie małe figurki, więc jak chcecie coś widzieć, to musicie tutaj podejść. Dzisiaj w ogóle cześć i jak się macie? Opowiem wam historię o pewnej rodzinie. Ja myślę, że wszyscy dobrze znają tą historię, ale zacznę ją trochę inaczej, bez tych znanych imion. I może jak ktoś będzie wiedział, o kogo chodzi już, to zgłaszajcie się i odpowiedzcie. Było sobie pewne małżeństwo. Mieszkali w Izraelu. A poczekajcie, bo jeszcze zgubiłem jedną moją ściągę. I Biblię zapomniałem, a przecież historia będzie z Biblii, to najważniejsze. Dobrze, jestem z powrotem. I ten mąż miał na imię Elimelech, a żona miała takie popularne imię, którego teraz nie wspomnę. I oni mieli dwóch synów. Machlon i Kilion. Takie bardzo popularne imiona, prawda? Co drugi ma tak jak Kasia, Basia, Janek. Czy już ktoś wie, o kim będzie? Jonasz wie, bo Jonaszowi powiedziałem w domu. Oni mieszkali w Izraelu i zapanował tam super. A wiesz, jak mieli na imię? Jeremiasz tylko nie umie wypowiedzieć pewnie. Mieszkali w Izraelu i zapanował tam głód. Taki straszny głód, że postanowili z tego Izraela, z Betlejem, z którego pochodzili, się wyprowadzić. Wyprowadzili się do Moabu.
Pewnie nie była to łatwa decyzja, ponieważ Izrael nie miał dobrych relacji z Moabitami. Zawsze tam, wiecie, jak to się mówi, iskrzyło między nimi. Ale z powodu głodu wyprowadzili się do Moabu. To będzie nasz Moab. I cała rodzina się przeniosła do tego Moabu. Ale wiecie, chłopaki rośli i wśród Moabitek wybrali sobie żony. I Kilion wybrał sobie Orpę, a Machlon wybrał sobie Rut. I teraz już wszyscy wiedzą, tak? Dzisiaj będzie o Rut i Noemi. To jest ta z pierwszego małżeństwa, którego wspomnieliśmy. Wyobraźcie sobie, żyli sobie w tym Moabie. W Biblii jest napisane, że żyli tam prawie 10 lat. Około 10 lat. Zdarzyło się tak, że Elimelech zmarł. Noemi została sama ze swoimi synami i synowymi. Ale tak się potoczyło życie, że również Kilion i Machlon zmarli. I Noemi została sama w obcym kraju ze swoimi synowymi, z Orpą i z Rut. I czuła się trochę nieswojo, wiecie. Dla nas to teraz jest tak może nie do końca zrozumiałe, ale ta historia jest troszkę bardziej rozbudowana, jakby znać tamte zwyczaje. Wtedy dom utrzymywał mężczyzna, a tu zobaczcie, nie było żadnego mężczyzny. Teraz co miesiąc z naszej wypłaty, ci co pracują wiedzą, odprowadzana jest pewna część, żeby mieć emeryturę, czyli coś, z czego korzystamy, żeby mieć pieniążki na starość, jak już człowiek nie ma sił, żeby pracować. A wtedy ten system emerytalny wyglądał troszkę inaczej. Oni pracowali całe życie i wtedy mieli z czego się utrzymać. A później jak już byli starzy i nie mieli siły, żeby pracować, to wiecie, kto ich utrzymywał? Dzieci. I zobaczcie, te trzy kobiety zostały w bardzo trudnej sytuacji. Noemi nie miała męża, więc nie za bardzo miał ją kto utrzymywać. Mogła liczyć tylko na siebie. A emerytura miała tylko synowe, a one też tak średnio mogły pracować i utrzymywać. Była to dla niej trudna decyzja, ale doszły ją wieści, że w Izraelu głód minął i postanowiła wrócić. I był taki zwyczaj, że wiecie, ona nie chciała ciągnąć tych swoich synowych, czyli Orpy i Rut, do swojego kraju, bo to były kraje o dwóch totalnie odrębnych zwyczajach.
Więc ona zrobiła coś takiego. Ucałowała je i powiedziała: wracajcie do swoich domów. Ze mną wam nie będzie dobrze już. Nic nie jestem w stanie wam pomóc. Nasza sytuacja jest zła. Najlepiej będzie, jeżeli wrócicie do domu. One powiedziały: o nie. One ją bardzo kochały. Zostajemy tutaj z tobą. Ona mówi: nie, wy musicie wracać do swoich domów. Nie możecie ze mną zostać. To nie jest dobry pomysł. Orpa bardzo płakała, ale ucałowała na pożegnanie swoją teściową i wróciła do swojego domu, do swoich rodziców. Ale Rut powiedziała, że nie, nie wróci. Słuchajcie. Nie, nie nalegaj na mnie, abym cię opuściła i odeszła, albowiem dokąd ty pójdziesz i ja pójdę. Gdzie ty zamieszkasz i ja zamieszkam. Lud twój, lud mój, a Bóg twój, Bóg mój. Gdzie ty umrzesz, tam i ja umrę. I tam pochowana będę. Niech mi uczyni Pan cokolwiek zechce. A jednak tylko śmierć odłączy mnie od ciebie. Była bardzo zdecydowana, że chce iść. I Noemi więcej nie nalegała. Wróciły do Izraela. Wieść o tym, że wróciła do Betlejem, bardzo szybko się rozniosła, obiegła całą miejscowość. Wszyscy wiedzieli, że wróciły. Dla Noemi był to przykry czas, wróciły tam do swoich znajomych, ale wiecie, no nie miały z czego się utrzymać. I wracały, kiedy były żniwa. Wiecie, to jest, jaki to jest czas? To jest wtedy, kiedy zbiera się zboże. I to był początek żniw. Pierwszy zbiera się jęczmień. I Rut mówi do Noemi: posłuchaj, ja idę na pole zbierać kłosy. Wyobraźcie sobie, był tam taki zwyczaj, że nie zbierali wszystkiego. Nie mogli. Pan Bóg zatroszczył się też o tych najbiedniejszych. Nie mogli zbierać do ostatniego kłosa, musieli coś zostawić. Musieli zostawić dla tych, którzy nie mieli. Nie musieli im dawać. Ci najbiedniejsi musieli też sobie trochę zapracować. Czyli ona poszła, żeby zbierać kłosy. Zbierała te kłosy cały czas, dość intensywnie. Okazało się, że zbiera na polu Boaza, który był taką daleką rodziną Noemi. I ona dość pilnie zbierała te kłosy i wtedy na polu pojawia się właściciel.
I widzi, jak Rut cały dzień pilnie zbiera te kłosy. I taki zaskoczony, bo jej nie zna, a wieści się szybko rozchodzą i pyta, wyobraźcie sobie. Wtedy rzekł Boaz do swojego sługi postawionego nad żeńcami. Ej, czyja to dziewczyna? A sługa postawiony nad żeńcami odpowiedział. Jest to młoda Moabitka, która powróciła z Noemi z pól moabskich. Powiedziała ona do mnie, chciałabym za żeńcami zbierać i składać kłosy między snopami. A odkąd tylko przyszła rano, trwa przy pracy aż dotąd, ani chwilki nie odpoczywa. Wtedy podszedł Boaz do Rut i powiedział jej takie słowa. Słuchaj, córko moja, nie chodź na inne pole, aby zbierać kłosy. Nie odchodź też stąd, lecz trzymaj się tutaj moich dziewcząt. Zwróć swoje oczy na to pole, na którym żną żeńcy i chodź za nimi. Oto nakazałem moim parobkom, by cię nie nagabywali, nie przeszkadzali ci, a gdy będziesz miała pragnienie, podejdź do dzbanów i napij się tego, co parobcy naczerpią. Ona była bardzo wdzięczna, upadła, żeby mu podziękować. Taki był zwyczaj. I faktycznie zbierała, bo sobie poszedł. I wyobraźcie sobie, że ona jemu podziękowała, a jeszcze zanim odszedł, to Boaz jej powiedział, słuchajcie, to też jest bardzo ważne, niech ci wynagrodzi Pan twój postępek i niech będzie pełna twoja odpłata od Pana Boga Izraelskiego, do którego przyszłaś, aby się schronić pod twoimi skrzydłami, pod jego skrzydłami. Czyli Rut kochała Pana Boga, przyszła za Noemi tutaj i Boaz to zauważył i mówił właśnie, że za to, że kocha Pana Boga, to Pan Bóg jej to wynagradza. Okej, i Boaz jeszcze kazał swoim sługom, tylko mi nie zbierać dokładnie, co? Zostawiajcie jej tam trochę więcej, żeby miała. I ona tak, wyobraźcie sobie, zbierała, zbierała. I wiecie, ile nazbierała? W Biblii jest napisane jedną efę. To jest koło 20 kilo. Wyobraźcie sobie, za cały dzień ona nazbierała taki, tu jest 15 kilo, więc jeszcze więcej niż tutaj jest w tym worku jęczmienia. Jak ktoś chce, później może spróbować podnieść, czy to podniesie. Ile ona nazbierała. I na koniec dnia, wyobraźcie sobie, ona wzięła ten worek Zarzuciła na plecy i wróciła do domu. I opowiedziała wszystko Noemi. Jaka była zdziwiona Noemi i szczęśliwa, że jej tak dobrze poszło. Ja muszę to odłożyć, to ciężko, nie wiem, jak ona z tym szła. I ona tak zbierała wiele dni, jak długo trwały żniwa, wiecie? I skracając historię, Boaz bardzo zwrócił uwagę na Rut. Bardzo mu się podobało to, jak ona pracuje, pewnie też jak wygląda. I okazało się, że Boaz był w stanie jej pomóc. Tam był taki zwyczaj, w który nie wchodzę, był jakiś wykupiciel i tak dalej. W każdym razie on był jej gwarantem. I wyobraźcie sobie, że okazało się, że był ktoś jeszcze, kto mógł wykupić wtedy te posiadłości Noemi, które tam jej zostały. I wtedy Boaz usiadł w bramie miasta. Tutaj usiadł sobie w bramie miasta, tu tych na razie nie ma. I kiedy przechodził tamten drugi, który miał prawo do tego majątku, to Boaz mówi: hej ty, zaczekaj! O co chodzi? On mówi: posłuchaj, jest ten majątek do wykupienia, ty jesteś pierwszy, więc ci mówię, ja jestem zainteresowany, ale ty masz pierwszeństwo, więc jak chcesz, to kupuj. On mówi: dobra, zastanowię się, ale przedstawił mu Boaz całe warunki. Posłuchaj, ale tam jest Noemi na utrzymaniu, ma swoją synową Rut i tak dalej. On wtedy mówi: o nie, to nie, to za dużo dla mnie. To bierz. I wiecie, jaki wtedy mieli zwyczaj? A w ogóle oprócz tego, że oni się spotkali, to tam jeszcze byli starsi, którzy pilnowali. Nie podpisywali umowy na papierze, tak jak my mamy teraz na kartkach, tylko wiecie, co zrobił? Ten, który nie chciał, zdjął swój sandał, wręczył Boazowi i to było podpisanie umowy, tak jakby. Taki był układ. I wyobraźcie sobie, skracając historię, że Boaz żeni się z Rut. Są szczęśliwym małżeństwem. Rodzi im się syn, syn Obed. I to jest jakby koniec tej historii. Taki wniosek dla nas. Rut pokochała Pana Boga, bo widziała, jak Noemi i jej synowie, i jej mąż pewnie kochają Pana Boga, dlatego postanowiła wrócić do Izraela. I tak jak Boaz tam jej też mówił, że Pan Bóg jej wynagradza pewne rzeczy, taka była właśnie miłość Rut do Pana Boga. I też Pan Bóg postanowił jej wynagrodzić to, co się stało, te nieszczęścia, które spotkały je w życiu.
Dobra, a jeszcze jedna taka ciekawostka. To była taka dzielna i waleczna kobieta, że wyobraźcie sobie, że była prababką króla, którego już na pewno wszyscy znają, króla Dawida. A później też jest w rodowodzie Pana Jezusa. Okej, koniec historii. Taka ciekawa historia, może znana. A teraz mam dla was zadanie, że trzeba zrobić dzisiaj Rut i Noemi. I posłuchajcie, wykorzystamy takie wiadomo z czego i
Specjalny papierowy plastik.
taki specjalny mamy karton i zobaczcie, trzeba zrobić wdzianko. Możecie sobie robić jak tam chcecie, jak wam pasuje, jak będzie wam ładnie. Trzeba zrobić buzię temu, ten, możecie to przykleić. I jeszcze wtedy kobiety zakrywały włosy, więc musicie jeszcze na górę dać to. Tu mam gumkę. A to wiecie, robię na szybko. Wy też nie będziecie mieli dużo czasu, bo już wujkowi nie zostawiliśmy dużo czasu pewnie na kazanie. Ale wiecie, tu jest strój, tu jest ten, o tu będą oczy. No jakąś twarz musicie zrobić, bo nie zrobiłem żadnego przykładowego. Także zapraszam po odbiór materiałów. Tu będzie wszystko, jeszcze tam zostawię resztę, jakby komuś brakło. Musicie mieć 4 kawałki papieru, 2 rolki i 2 gumki i dowolność wielka.